Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Klubu Romantyki z Sekretu Niebios Requiem. Lecimy sobie z kolejną częścią odcinka czwartego, chyba przedostatnią. Tak chyba w kierunku dziewięćdziesiąt procent. <laughs> Naprawdę bardzo długi ten odcinek, nie spodziewałam się, no ale pożyjemy, zobaczymy. Dobra, dość. Kontury salonu prawie całkowicie wróciły do normy. Wciąż jeszcze mnie mdliło, ale ból głowy zaczął ustępować. Odprowadzę ją do pokoju. Dzięki za twe szlachetność, Gregu. Naprawdę, nie wiem, co ja bym zrobiła bez twojej wyrozumiałości, pomocy i nie wiadomo czego jeszcze. W sypialni było zimno. <clears throat> Ostrożniej. Greg pomógł mi położyć się do łóżka. Trzymając się za głowę, otworzyłam oczy i popatrzyłam na mężczyznę, który z jakiegoś powodu nie spieszył się do wyjścia. Powiedz szczerze, jak się dowiedziałaś o miejscu, gdzie znaleźliśmy symbol? Nick zdążył ci o nim opowiedzieć? Nadzieja na to, że nieludzkie przesłuchanie już się skończyło, pękła o to pytanie. Pytałeś już. I teraz leci. Um, chyba mogę? Tak bardzo mi nie ufasz? Nie wiem. Dobra, dajmy sobie. Już gorzej być nie może. Dlaczego się wam, wydaje się wam, że mam coś wspólnego z naszym, z waszym nickiem, że obchodzi mnie wasz oddział? Wszystkie moje próby dowiedzenia się więcej niż mi mówicie wynikają tylko stąd, że chcę się dowiedzieć, co się stało ze mną. To, co się z nim stało, może odbić się na każdym z nas. To też masz w nosie? Co ty chcesz usłyszeć? Że szkoda mi Nicka? Albo że to ja coś z nim zrobiłam? Greg pokręcił głową i odwrócił się. Z każdym moim słowem na jego twarzy odbijało się coraz większe rozczarowanie. Niepotrzebnie pytałem. Pójdę już. Może powiedzieć mu, że współczuję? On nawet patrzy teraz inaczej. Nie chcę tracić jego przychylności. Przykro mi. Zabrzmiało to sucho, ale Greg zatrzymał się przy, już przy drzwiach. A Tara, ludzie z naszego oddziału tak po prostu nie znikają. Odwrócił się, wbiwszy we mnie spojrzenie, podszedł bliżej. Mimowolnie wtuliłam się w poduszki. Wydawał się potencjalnie niebezpieczny. Wysoki, zdecydowany, silny. Greg przykucnął przed łóżkiem tak, że nasze oczy znalazły się na jednej wysokości. Emanowało to od niego ciepło, nawet teraz, kiedy oczy świeciły chłodnym blaskiem. Bezlitośnie roztapiało mróz wokół Grega. Ty nie całkiem rozumiesz rozmiar problemu. Widzisz, yy, widzisz w nas wrogów, a ja mogę zrozumieć dlaczego, ale pomyśl, jak żyliśmy, zanim na świecie pojawiły się te poczwary. Założenie nowej bazy, organizacja naszego oddziału to nie było proste dla nikogo z nas. Kiedy na szali są takie stawki, nie możesz pozwolić sobie na błędy. Wypuścił powietrze i przesunął rękami po włosach. Jego masywne, muskularne ciało tak dziwnie wyglądało w zgarbionej pozie. Było dla mnie jak brat. Zawahałam się. Oczekiwano ode mnie zaangażowania, ale nie wiedziałam, co powiedzieć.
Położywszy mu dłoń na ramieniu, ostrożnie zacisnęłam palce. Niezręczny ruch sprawił, że Greg zaśmiał się cicho. Złapał mnie za rękę i przechylił głowę na bok, w zadumie przesuwając palcami po kostkach palców. Ty przecież nawet nie próbujesz zrozumieć. Milczałam. Być może miał rację. Straciłaś bliskich? Potwory rozrywały przyjaciół na twoich oczach? Może zniknęli, a potem próbowali rozerwać cię na kawałki, kiedy wrócili jako zarażeni. Straciłam. Mówisz to z taką miną, jakbyś opowiadała, jak rankiem podlałaś kwiatki. Ciekaw jestem, czy ty zawsze taka byłaś chłodna, pozbawiona emocji, wyobcowana. Zawsze? Zamyśliłam się. Wcześniej miałam setki różnych emocji, ale teraz wszystkie zdawały mi się mało znaczące. Yy, George, George, Greg, przepraszam, coraz bardziej chcę wydobyć z ciebie szczere uczucia. Zdaje się, że zaczyna mu się to udawać. Że co, że mamy stać się bardziej ludzcy, co, czy co, bo ja nie rozumiem już. Przed oczami pojawił mi się obraz placu zabaw dzieciństwa, a potem kroplówka i siedząca naprzeciwko Anna. O czym ja w ogóle mówię? A co za różnica? Z niewielkim wysiłkiem uwolniłam rękę i wstałam z łóżka. Zawsze możecie mi wstrzyknąć jeszcze jedną dozę i dowiedzieć się wszystkiego, czego ode mnie chcecie. Co? Nie, poczekaj, nie to chciałam powiedzieć. Jeśli nie masz nic przeciwko temu, chciałabym pobyć sama. Odwróciłam go i popchnęłam w stronę drzwi. Posłusznie ruszył przed siebie, odwrócił się do mnie twarzą dopiero, kiedy wystawiłam go za próg. Jego sylwetka oddaliła się powoli w stronę wyjścia, a potem zamknęły się drzwi i całkiem ją zasłoniły. Opadłam na łóżko i zmęczona odwróciłam się ku ścianie. W nocy spałam źle, myśli dręczyły mnie do samego rana, a potem po prostu się poddałam i wstałam z łóżka, nie mając już nadziei na sen. Poszłam do salonu i czekałam, aż nie pojawi się w nim Kain. Anioła nie bardzo zdziwiła moja prośba, ale natychmiast za, za, aby, za, aby natychmiast zająć się tłumaczeniem. O matko, czytać nie umiem, ale to żadna nowość. Wydarzenia wczorajszego dnia otrzeźwiły mnie, sprawiły, że skoncentrowałam się na głównym celu. Przestałam wierzyć oddziałowi. To, co zrobili, było jak zdrada, choć wiedziałam, że nie mają wobec mnie żadnych zobowiązań. Otworzywszy przed sobą księgę Apokalipsy, rozłożyłam obok pozostałe rzeczy. Kain od czasu do czasu zerkał na mnie z zainteresowaniem. W świątyni było kiepskie światło, panowało zimno i nie było wygodnych mebli. Mnisi zrobili wszystko, aby korzystanie z ich ksiąg było beznadziejnie nieprzyjemne. Choć na ich miejscu też bym się starała zachować resztki. Dziś było we mnie najwięcej energii i zdecydowania od momentu mojego przebudzenia. Pogrążyłam się w pracy, która wydawała mi się przynajmniej trochę tak ciekawa jak wcześniej. Otworzywszy notes, zapisałam kilka uwag na temat stanu księgi. O dziwo, prawie nic się jej nie stało podczas katastrofy.
Pojawiły się nowe pęknięcia na okładce, na jednej ze stron znalazły się czerwone zacieki, ale w sumie była taka, jaką ją zapamiętałam. Przyciągnęłam do siebie stosik książek, które wcześniej wybrał Kain. Zdaje się, że on naprawdę próbował odczytać księgę, ale w mojej obecności nawet nie patrzył w jej stronę. Przejrzałam znane mi już zniszczone tomy. Pośród nich pojawiło się kilka nowych, przyniesionych przez anioła z klasztornego archiwum. Wszystkie one tak czy inaczej dotyczyły jednego tematu, mającego mało wspólnego z rozszyfrowa- rozszyfrowywaniem księgi. W każdym razie tak mi się zdawało. Albo wiedział, gdzie i czego szukać. Tu jest tyle książek o demonach. Po co? Dla celów osobistych. Nie mam ochoty rozmawiać, ale muszę dowiedzieć się jak najwięcej. W przeciwnym razie jego pomoc nie będzie miała sensu. Twoim zadaniem w księdze, twoim zdaniem w księdze jest coś o nich, a może dostrzegłeś, dostrzegłeś w niej coś, co przypomina ci jakieś imię? Każda informacja może bardzo pomóc w odczytaniu kodu. Ani jedno, ani drugie. Nie rozumiem absolutnie nic z tych tekstów. Ale księgę napisano przecież na niebiosach. Zgadza się. Anioł podparł głowę pięścią i odwrócił się do mnie. Zyskawszy jego uwagę, usiadłam na stosiku książek i złożyłam przed sobą ręce. Skoro jest napisana w języku nieśmiertelnych, dlaczego ty, Anheja i Pileon nie możecie jej po prostu przeczytać? Na niebiosach w użyciu jest mnóstwo języków. Są też języki martwe, zapomniane przez czas. A w księdze opisane jest przeznaczenie ludzi, więc zawsze była przeznaczona dla was. Żeby to rozszyfrować, muszę mieć jakiś punkt zaczepienia. Jeśli na ziemi nie ma niczego podobnego do księgi informacji, trzeba szukać u nieśmiertelnych. Spróbuję metody odczytania wykorzystując, już sobie patrzę. Um, tutaj mam um, wszystkie po kolei, dobrze. Co tylko tą ostatnią, coś innego muszę wybrać na, na koniec chyba. Dobra. Jeden z podobnych języków nieśmiertelnych. Może ten tekst przypomina ci któryś z języków niebios? Choćby trochę. Znając podobny, będę mogła dopasować symbole. Przez cały czas istnienia księgi żaden nieśmiertelny nie znalazł tego rodzaju podobieństw. No to historię i mitologię niebios. Wiele starożytnych języków udało się odczytać, gdy poznaliśmy detale życia codziennego ich czasów. Jeśli opowiesz mi więcej o niebiosach, podasz mi jakieś szczegóły, to może być wskazówka. Może jakaś ilustracja wydaje ci się znajoma? Nie widziałem niczego podobnego na niebiosach. I o życiu codziennym też niewiele wiem. No to zabytki piśmiennictwa. Let's see.
Ludziom udało się zrozumieć niektóre starożytne języki dzięki znaleziskom archeologicznym zawierającym ich ślady. Może na Ziemi też są inne księgi napisane przez nieśmiertelnych? Gdybym miała jakąś próbkę, której tłumaczenie znasz, rozszyfrowanie byłoby po prostu kwestią czasu. Wątpię, nieśmiertelni trzęsą się nad każdym swoim artefaktem. Nie patrz tak, pojawienie się księgi u ludzi było zapisane w księdze losu, to co innego. Spróbuj, aha, coś innego, let's see. No, coś innego daj. Dostajemy punkcik adaptacji, bardzo fajnie. Mm, wsunąwszy palce we włosy, wypuściłam powietrze. Pytania zapędziły mnie w ślepą uliczkę, wyjaśniwszy tylko kilka mało istotnych detali. Trzeba zacząć od samego początku. Jaki rodzaj pisma jest powszechny na niebiosach? Alfabetyczne, sylabiczne, słowno-sylabiczne? Alfabetyczne. Więc przynajmniej tu miałam rację, to już coś. Zrobiłam zapis w notesie i znów patrzyłam się w księgę, zastanawiając się nad kolejnym krokiem. Kain przerwał nagle ciszę. Jak ci się udało rozszyfrować te cyfry? Na początku księgi jest tekst napisany po łacinie. Jest w nim mowa o jej tytule. Linijka z cyframi była równoległa z fragmentem po łacinie. Skojarzyłam dokładnie to samo następstwo znaków w dwóch językach. Co jeszcze wiesz o księdze? Wziąwszy lupę, zaczęłam kartkować księgę, znów sprawdzając każdą ilustrację i literę, nawet najmniejsze kreseczki i nieznaczne błędy w druku. Czasami wybierając słowa wyjaśnienia dla anioła, w zadumie wodziłam palcem po bliźnie. Trzeba... Um, yep, tak, wyjaśnić szczegółowo. I z tego co widzę, będziemy mieć jeszcze jeden fajny wybór. Dobrze, dobrze. W księdze są dwa rozdziały i przedmowa. Jeden ma jakiś logiczny porządek, drugi absolutnie nie. Jakby dla takiego szyfru brakowało w ogóle danych. Pierwszy rozdział przypomina listę jakichś przesłań lub porad. Otworzyłam na odpowiednim miejscu i przesunęłam palcem po linijkach tekstu. Dobra, i tym zajmiemy się w następnym odcinku. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Cześć, pa pa!